Stefan Batory miał tysiąc urzędników, a rządził imperium od Bałtyku po Dniepr. A dzisiaj mamy więcej biurokratów niż żołnierzy i to w kraju, który boi się własnej granicy. W szesnastym wieku Polska była potęgą. Stefan Batory panował nad terytorium większym niż dzisiejsze Niemcy, Francja i Włochy razem wzięte. A ilu miał urzędników? No garstkę, dosłownie kilkuset ludzi ogarniających państwo, wojsko i dyplomację, no i podatki. Ale bez Excela, bez Worda i bez zarządzenia numer siedemnaście z tego roku o zmianie załącznika do załącznika. A dziś, dziś mamy prawie milion urzędników. Milion! To tak jakby każdy mieszkaniec Warszawy dostał biurko, pieczątkę i dostęp do systemu ePUAP. No i co? No co z tego mamy? A no, bardzo wiele. Kolejki, formularze, zgody, odmowy, zaświadczenia o zaświadczeniu. A jak chcesz coś załatwić szybko, to musisz znać kogoś, kto zna kogoś, kto zna sekretarkę. Stefciu Batory, dobry chłop, wprowadził piechotę wybraniecką, pokonał Iwana Groźnego, a jego urzędnicy nie mieli nawet drukarek. A dzisiaj, dzisiaj mamy Ministerstwo Cyfryzacji, żeby zmienić adres zameldowania chociażby. Trzeba się zalogować, potwierdzić, zeskanować, wydrukować, podpisać, zeskanować jeszcze raz i... no i poczekać. A jeśli dalej będziemy mnożyć etaty zamiast rozwiązań, no to niedługo będziemy potrzebować urzędnika do obsługi urzędnika.